Odkurzacz Karcher W trzy.
Daj. Zobaczymy.
Przełącznik. Tu mamy jakieś...
Kółka trzeba włożyć.
Złożone. Tak powinno wyglądać. Co dziwne, odkurzacz nie ma kółek. Odkurzacz trochę wątpliwej jakości. On zrobiony z plastiku, cały jest tutaj ten grill.
Czekaj, trzeba to otworzyć i kółka są w środku.
A, to takie buty, patrz. Tu jeszcze jest filterek. Fil, filterek.
Worek.
Wór, wór. To się nazywa. Szczota.
Nasadka, nakładka na szczotkę.
Końcówka jedna.
Weź poczekaj, daj zobaczymy wszystko, bo mi podstykasz, a ja nie mogę ten pokazać. Daj.
Dobra. Tutaj jakieś mamy rzeczy, zaraz zobaczymy, co to jest.
Kółka.
A, tu jeszcze jest.
Daj tą nasadkę.
Dobra. To zobaczymy, co tutaj.
Zamkniemy już, tak?
No tak.
Klipsy.
Już zrobimy kółka.
Drugi klips.
Powinny być jeszcze informacje, gdzie odkurzacz został wyprodukowany, gdzie wszystko to, tamto o. Rozerwałem. A nie.
Mam już dziurę i tu mamy
To wkręcimy kółka za chwilę, tak?
tu mamy kółka.
Już pokazany?
No, czekaj. Pokaż kółka. Jedno, para, druga para,
No dobra, no chyba już wszystko żeśmy pokazali.
trzecia para, z czego kółko jest wątpliwej jakości.
Później pokażemy, jak pracuje. Tak?
Tak. Jak już...
No dobra, wyłączamy?
No na razie tak. Wyłączamy, ja to zmontuję. Tak prezentuję odkurzacz się po złożeniu. Złożyłem już go całego. Tak wygląda rura.
Rura jest dosyć długa, wygodna. Tu przychodzi do odkurzacza.
Mamy też taką rączkę do przenoszenia, dzięki czemu możemy przenosić odkurzacz.
Tak, tu się, tu się zahacza stopę.
Odkurzacz jest...
Już jest na kółkach, fajne kółka, cztery wtykane.
Odkurzacz jest... Dostajemy w zestawie.
Tak, w środku były, musieliśmy je zamontować.
Ciekawostka numer jeden. Czy wiecie, że jak, zdejmu, jak zdejmiecie to, to możecie z odkurzacza zrobić wiaderko do przechowywania ziemniaków?
Dobra, kładź.
Fajna opcja, co?
Ale dobrze połóż.
Ja wiem, jak się kładzie.
Nie! Źle.
Nie, dobrze.
Źle.
Jak?
No to tu, to ten wrąbek musi przyjść na tę wypukłość. Tutaj.
Już jest, o.
Już. Teraz ładnie wygląda.
Zamykamy z powrotem i mamy od...
I tak musisz zamykać, bo jak będziesz zamykał inaczej, to nie będzie ssał albo będzie bokami szło.
I mamy odkurzacz już złożony. Tu mamy włączniczek. Szkoda, że nie ma regulacji mocy. Bo
Nie musi być. Ma ciągnąć.
fajne by było. Ciekawy jestem, czy nie gwałci uszu.
To spróbujemy za chwilę, jak się ugrzeje.
Tą scenkę, jak się już ugrzeje, to <clears throat> dogram później.
Dobra, wyłączamy? Możesz już go po...
Okej, czas teraz przy ten odkurzacz pierwszy raz odpalić. Na zegarku będę robił pomiar głośności. Zobaczymy, czy, zega- czy odkurzacz jest w stanie wypełnić kryteria głośnościowe. Czy, czy nie będzie dla Was za głośny, czy nie będzie dla Was za cichy. Przechodzę do aplikacji Hałas w moim zegarku.
Wolniej.
Długo to trwa, za- zanim się zczai głośność?
Nie. Już czaił głośność.
O, dziwnie.
Ok, wyłączam.
Dziwnie, nie?
Tragiczna jest głośność, ponieważ głośność wynosi, głośność odkurzacza wynosi ponad osiemdziesiąt trzy decybele.
To dużo, co?
Dużo.
No to co, skończymy?
A na tym już koniec. Jeszcze dodam wam w filmie zdjęcie tabliczki znamionowej tego odkurzacza. Także e, to była prezentacja i unboxing odkurzacza e, Karcher W trzy e, przemysłowego z Bricomarché. E, także trzymajcie się ciepło. Pozdrawiam ja, The Beko Boy dwa tysiące cztery. Siemaneczko. A na koniec bonusowo zostawiam wam zdjęcie tabliczki znamionowej.
Mm. Mhm. Już?
Tak.